Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Widać, bardzo różnimy się w podejściu do tego podatku, a właściwie do skutków, jakie ten podatek może wywołać. W związku z tym mam pierwsze zasadnicze pytanie. Dlaczego państwo jako Platforma Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe nie zgodziliście się na dwa wnioski złożone przez Prawo i Sprawiedliwość, ale także przez Sojusz Lewicy Demokratycznej o wysłuchanie publiczne? Byłaby to znakomita okazja, żeby usłyszeć wszystkie argumenty za i przeciw. Państwo ten wniosek odrzuciliście, nie chcieliście dyskusji. Zarzucacie nam, posłom Dolnego Śląska, że lobbujemy, ponieważ stamtąd jesteśmy, a pan minister Rostowski w sposób skandaliczny na ostatnim posiedzeniu Sejmu zarzucił nam lobbowanie na rzecz zagranicznego kapitału. Otóż nie wiem, czy pan minister Rostowski zdaje sobie sprawę z tego, że my lobbujemy na rzecz Skarbu Państwa, polskiego państwa, bo K G H M jest polską spółką, a nie zagraniczną. Po drugie, ja chciałabym nawiązać do wypowiedzi pana, minist-, pana premiera Tuska, który wydaje się próbuje jednych Polaków napuszczać na drugich. Otóż chciałabym, żeby pan minister potwierdził albo zaprzeczył, bo jeżeli słyszymy takie wypowiedzi kierowane do obywateli polskiego państwa, że K G H M nie daje żadnych wpływów do budżetu i że obywatele naszego kraju nie mają ani ułamka procentu z tych zysków, to to jest nieprawda. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące jedenastego, proszę mnie poprawić, panie ministrze, jeśli mówię nieprawdę, ponad szesnaście miliardów wpływu do budżetu z tytułu podatków, opłat różnego rodzaju i dywidendy przekazało K G H M. W związku z tym jak można mówić, że obywatele tego kraju nie dostali nic z K G H M, że to wszystko pozostaje tylko i wyłącznie na terenie Dolnego Śląska? To przecież jest nieprawda. I proszę państwa, pan poseł Rosati mówił o analizie, jaka była dokonana, że Z G Lubin nic nie grozi. To ja chciałam zapytać, kto tej analizy dokonywał, na podstawie jakich danych i czy tą analizę moglibyśmy zobaczyć. Dziękuję.